A witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dziadek dzisiaj na arenę wpadł. <laughs> Ta, dawno nie było. To mam dwa zwycięstwa. Teraz pewnie porażka będzie. <laughs> Pokażę, jaką talię stworzyłem, więc nie, nie wiem, czy to dobre, czy, czy złe, ale dwa zwycięstwa są. <laughs> Tu widać nie, nie, nie fajne karty pewnie do odrzucenia są te trzy, co? Raz, dwa, trzy. No dobra, no trudno, ale to sa, sami pomyślcie, e, trudno jest tutaj ułożyć coś. <laughs> No dobra, zagrajmy, pal licho. <laughs> Niech tam będzie ta trzecia porażka i zobaczymy, co, co będzie. Jakiś pakiecik e, podejrzewam będzie. <laughs> Nie umarli, nie umarli. Ry- rycerz śmierci. <laughs> No dobra, pobawimy się. Z dziadkiem e, zabawa jest, jest zabawa. Paliady, paliady. No dobra. Zobaczymy, co tam u Paliadyna słychać. <laughs> Okej. Co teraz tutaj? Co tu robi? Co tu robić? Tutaj dwa, trzy, cztery. Nic za jeden. Dobra, acceptation. <laughs> A zaakceptuję. A co tam? <laughs> Przeciwnik wciąż wybiera. <laughs> Jak wybierze, to dziadek się nie pozbiera pewnie. <laughs> Co? <laughs> Nie pozbieramy się. Tutaj nic nie rzucę. Z monetą nie gram, nie. Nie da, nie, nikt nie daje monet dziadkowi. <laughs> Nikt nie daje. Okej, co teraz tutaj? Jakiś zryw, ogara grozy. Co teraz tutaj? Nie umarłem w ręce. W ręce. Dobra, pal licho, damy. Damy w ręce. Mamy dwóch. <laughs> To damy. A co tam? Tu jakaś naga się trafiła. Naga. <laughs> Czy goła? <laughs> Naga. Agonia, dobierz kartę. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, co tu z tego będzie. Co teraz tutaj? Larwy może, jakieś larwy. <laughs> Okej. Zobaczymy, co to za larwa. Nie wiem, czy ostatnio oglądaliście <laughs> e, mój film na, na kanale. Tam też coś o larwach było, że na haczyk coś, <laughs> na ryby. <laughs> Się zahaczy. Dobra, co teraz tutaj?
Jeden obrażeń. No to mało będzie, co? Mało. No dobra, ale zagram to. Pal licho. Atak! Atakujemy, atakujemy. Dobra, tam na bohatera pojechał. <laughs> Na bohaterowicza. Co tutaj? Znowu larwa jest. Larwa. <laughs> No dobra, poczekamy, poczekamy, poczekamy. Nie spieszmy się. Nie będziemy się spieszyć. <laughs> O, co tu port gwiezdny, gwiezdny. Oj, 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 oj.
Wyjące silniki.
Kosmoski jakiś będzie. <laughs> Wow, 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 wow. Trzy. Ale pojedzie. Już larw nie będzie. <laughs> Już larw nie będzie. No dobra, zagram to może. Nie wiem. Tu muszę, nie, nie ma wyjścia. <laughs> Nie ma wyjścia. Kogo ten tu uśmierci? <laughs> Tajemnica, tajemne ostrze. Łocie! Tu piękna karcioszka, prawda? Ja cię nie mogę. Ale, ale. <laughs> I siecze tu wykończy, no. Dziadka wykończy. <laughs> Co tu robić teraz? Fragmenty statku, prowokacja, nie wiem. Agonia, przywróć stronnika. Ja cię. Weź tu graj, no weź tu graj.
Sprytna z ciebie bestyjka.
No dobra, zrywa jakiegoś tam damy, co? A, może, może jeszcze coś takiego, nie wiem. <laughs> Trzy, ja cię. No walnę tu może. <laughs> Nie wiem. Zdrowi się. Ja cię. <laughs> No dobra. Zobaczymy, co z tego będzie. Gwie, port gwiezdny. A dzia, dziadek w porcie pracuje. <laughs> Kontenerowym. <laughs> Kontenerowym.
Wyjące silniki.
Ale to już wiecie pewnie, co? Czy nie? Wiecie. Ci to, e, co dziadka oglądają, to pewnie wiedzą, gdzie dziadek pracuje. <laughs> No dobra, co ten tu wymyśli? Co on tu wymyśli? Siecze tu. Dziadka. Ja cię nie mogę. Prowokację jakąś może. Co? Zostawimy się? I co teraz tu? Na pole bitwy. <laughs> Daj nieumarłym w ręce, w ręce. Są jakieś nieumarli? Naga, naga. Nie ma. <laughs> Dobra, nie. Chyba nie. Tego trzeba jechać, co?
Ten stronnik potrzebuje, ten stronnik potrzebuje tury na przygotowanie.
A nie, ale jak? W jaki sposób? <laughs> W jaki sposób?
Ląd na horyzoncie!
No nie, to tylko w ten sposób trzeba. <laughs> Nie, nie ma, nie ma sposobu, dziadek, na to. Okej, no tu jakieś prowokacje są. Dwie sztuki. Zombiasz. <laughs> Zęby bolą czy nie?
Nawet w bezkresnej ciemności tli się światło.
<laughs> Zobaczymy, co tu. Boskie tarcze, boskie tarcze. Oj, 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 oj. I mecha jeszcze z prowokacją. Ale doładował pięknie. Ale pięknie doładował. <laughs> Ja cię. Nie wiem, co tu. Na koniec tury rozdzielać coś? Co? Będziemy rozdzielać? <laughs> No dobra, rzućmy tu. No i jeszcze nie wiem, czy tu przyzywać na te boskie tarcze, co? Przyzywać coś? Dobra, przyzwiemy. Za jeden. Okej, naruszymy coś. <laughs> Coś tam naruszę. Cztery, ja cię.
I tak, rycerzyku śmierci.
Ile tam będzie zadawał?
Nieprawidłowy cel.
Cztery. Ja, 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 ja. Nie no, muszę... Muszę tego jechać, no. Nie ma wyjścia. Tu boskie tarcze muszę. No dobra, to wszystko. Mogłem w twarz tam jechać. Co? Ale nie, ale nie. <laughs> Ty mi co? Okej, dobra. Nic się nie stało. <laughs> Jedzie tego, no. Nie chcę, żeby zadawać. Ja cię, ale siecze, ale siecze. Joj, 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 joj. <laughs> Weź tu graj. <laughs> Weź tu graj.
Co on tutaj? A przyzywa z boskimi tarczami. <laughs> To. Grozy, grozy. Nie wiem, prowokację może jakąś, co? Spróbuję, no, nie wiem. Tutaj, a te bo, bo, błoskie tarcze, boskie tarcze, czy tego jechać może? Nie wiem, sam. Pff. Dobra, w twarz może pojadę. Okej. Może w twarz.
Nieprawidłowy cel.
Albo tu może, o. Okej, coś tam przyzwiemy. Coś przyzwiemy, przyzwiemy. No dobra, jeszcze, jeszcze tego może. Coś tam przyzwę. <laughs> To, to wszystko. To wszystko. No i poczekamy, poczekamy, poczekamy. Co tutaj? Statki kosmiczne. Ja tu już nie mam kart. Weź tu. I weź tu graj. <laughs> Tu jakaś prowokacja zagonią. Co tu robić? Statki kosmiczne. Kosmoski. <laughs> Ojajajajaj, ale tu pięknie zrobił, co? Pięknie? Pięknie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ho, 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 ho. Zergi, zergi.
Muszę się śpieszyć.
I siecze, i siecze, i siecze. Ho, jo, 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 jo. A jeszcze raz, no tak. Najlepiej, najlepiej. Na dziadka. <laughs> Na dziadka najlepiej. Dobra, jadę tu może, co? Tymi, co? Posieczę trochę, może tego za sześć, za sześć. <laughs>
Nikt się nie Niesamowite.
I gdzie, i, i gdzie teraz jechać? <laughs> Gdzie tu teraz jechać?
Nieprawidłowy cel.
Co ten tutaj? Sergi jakieś, zrywy, ale nie ma na kogo, nie? Nie ma na kogo. <laughs> To, dobra.
Ten ma zrywa teraz, co? Zerwie się. <laughs> Ze smyczy. <laughs> No dobra, mamy coś. Okej, o, fajna karcioszka, fajna. A znowu tutaj narozrabiał, co? Pięknie narozrabiał. <laughs> Jocie. I zrywa do ataku. Atak skondensowany. <laughs> Oj, oj, oj.
Zwycięstwo jest.
Ło, no przepraszam bardzo, udało się. <laughs> To, to. Co tu mieliśmy jeszcze? No dobra, zwycięstwo, je, jest zwycięstwo, no. <laughs> Czasami dziadkowi się udaje. <laughs> Ojej, je, je, jeszcze raz trzeba zagrać, no jeszcze raz. <laughs> To... No dobra, teraz może przegrana będzie, co? Trzy zwycięstwa, to już starczy. <laughs> To czas na porażkę. <laughs> Zagramy drugi filmik. <laughs> Okej. Ostatnio tak propo... E,
Scarlett!
komentarz był, żeby ze, ze dwa filmy <laughs> wrzucić. No dobra, to, to ja to wrzucę dwa. Specjalnie. <laughs> Okej, dobra. Co teraz tutaj? Tu zadyszkę to... Nie, odrzucimy, co? Odrzucimy. Okej, dobra. Co tutaj? Święcić trupów. <laughs> Prowokacja. Poświęć pięć trupów. Ja cię nie mogę. <laughs> Pięć. Aż pięć trzeba święcić. No dobra, co teraz tutaj? Nieumarłych mamy jeden nieumarły, nie drugi nieumarły. Dobra. Okej, zagram to może. I co teraz tutaj, co?
Tak, rycerzyku śmierci.
Walić? Walić?
Gotowe.
Bombardować? <laughs> Co tutaj się? Okrzyk bojowy. Kopiję jakoś przyzwie. Kopiję. No dobra. Co teraz tu robi, co? Święcić trupy? Nie chyba, co? Nie umarły może. Dobra. Zagram to może.
Gotowe.
Okej. Zobaczymy, co z tego będzie. <laughs> Co z tego będzie. I co teraz tu? Oj, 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 oj. Jedzie tu dziadko, jak nie wiem. <laughs> Święcić trupy za mało, co?
Święcić. <laughs> Dobra, to nic nie zrobię, no. Nic nie zrobię. <laughs> Popatrzę, co tu mamy, co tu mamy. Może to byśmy rzucili teraz, co? Cztery by zadał.
Nikt nie pojmie bezkresu mojej mocy.
I siecze, i siecze. Niemożliwie. Niemożliwie. <laughs> Ja. Ja cię. Cztery. A to mało będzie. To malutko. Prowokacja może się dostanie, co? Okej. <laughs> Okay. Dobra. No bo co tu robić? Pomóżcie. <laughs> Pomóżcie. I już, już tutaj jedzie.
Nikt nie pojmie bezkresu mojej mocy.
Asteroidy jeszcze będzie. <laughs> Chodźcie. No tak, no tak. Fragmenty statku, ale już za późno będzie. <laughs> Ten zamrożony, ja cię. No dobra, spróbuję tutaj może zagrać coś takiego. No dobra, ja jadę tutaj może, co? Na tego zamrożonego prowokacją. <laughs> Prowokacja. Trochę osłabię, no sześć, sześć, ja cię. Szokochara, szokochara. Wow, wow, wow. Fragmenty statku, fragmenty. Ojej, ojej, ojej. Ale, ale jedzie tu. Oj, oj, oj. Nie damy rady, no. Nie damy rady. Co? <laughs> Dobra, rzucę coś takiego, no. Komuś tam zada, komuś zada. <laughs> To... No nie fajnie, nie fajnie zadał, nie. Tak nie chciałem. <laughs> Ale mu pasówka, co? Pasówka? Pasówka. I siecze, i siecze tutaj. Ja cię. Weź tu graj, no weź tu graj. Hmm.
Hmm.
<laughs>
Choć osobno to zżyci.
Co tu robić?
Mamy moc!
Nogi, nogi. <laughs> Lokacje jakieś, wszystkie, wszystkie masz, wszystkie.
Tak, tak, rycerzyku śmierci.
<laughs> Ja cię. No mało będzie, mało. Dobra, muszę zostawić. <laughs> Komu tu zada? Komu tu zada? Komu? Bo idę do domu. <laughs> Co ten tutaj potrafi, co? Doktor Dziergacz. <laughs> Dziergacz. Doktorze? Ła, nie, o nie. <laughs> Już po mnie, już po mnie. Już po mnie. Ale pięknie zagrał, co? Prawda? I siecze tu, siecze. Rozwali dziadka. <laughs> Nie wiem, sześć, nie wiem.
Spaczony dotyk!
Cztery tu. Tu jeden. Dobra, jadę jeden. Jeden. No i nic więcej. Nic więcej. Poczekam, kogo pojedzie ten. <laughs> Kogo on tu pojedzie? Dobra, przyzwiemy coś, ale, ale zobaczcie, zobaczcie, co on tutaj narozrabia.
Przydałaby się świeża farba.
Dodał sobie, dodał. Dodał. O nie. <laughs> Te, te, tego nie chciałem.
Jesteś
Jeszcze tutaj.
w czasoprzestrzeni.
Wow, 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 żywiołaczków jeszcze. Z prowokacją. <laughs> Z prowokacją. No nie. To.
No weź, weź tu graj, no weź tu graj.
W drodze jest stronnik z prowokacją.
<laughs>
Spaczony daty!
Już tam do ciebie idę.
Kogo tu w ogóle jechać? Dziewięć, masakra.
W drodze jest stronnik z prowokacją.
<laughs>
A, powstrzymaj wodze!
O nie, <laughs> to już asteroidy jadą. Fragmenty statku kosmicznego. <laughs> I siecze, i siecze tu. Jajko zniszczył. <laughs> A jeszcze rolniki, rolniki. No i wykończy, no wykończy, no. Normalnie szok. Okrzyki bojowe jeszcze. <laughs> Chodź.
Wstrząśnięty czy
No nie, jeszcze mikstury będzie tworzył. <laughs> O, co? Mikstury. Nerubiańskie jajo. Trzy obrażeń, o szok. Ale pięknie, ale tu. Gdzie, gdzie tu dziadek? Dziadek tu nie ma szans. Ha. Kogo oni będą jechać? Aj, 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 aj. A nie, nie mógł tego dokończyć, nie, nie. <laughs> Ja, ja muszę go. <laughs> Ja muszę go dokończyć. Oni nie mogli. <laughs> Nie myślą, nie myślą. Ja mam za nich myśleć. <laughs> A temu tutaj pasuje, ale pasuje. No już, już dziękujemy dziadkowi. <laughs> No dobra, oglądaliście e, zwycięstwo i porażkę. Okej. Gotowe. <laughs> Mamy porażkę, mamy porażkę. Dużo porażek dziadek ma. No dobra, to odkluczymy, co? Jak mamy klucz, odkluczymy, zobaczymy, co, co tu będzie. <laughs> Co tu będzie? Okej, no dobra. Co tu jest? Co tu jest? Pakiecik, dwadzieścia pięć złotych monet i karcioszka. Okej.
Bierzemy. No dobra, wracamy. Od, otworzymy jeszcze, otworzę ten pakiet jeszcze może, co? Co tutaj jest? <laughs> Co w nim jest? Coś dla Magusia, łowcy, paladyn, kapłan i księciunia, czarnoksiężnik. <laughs> No dobra. Było, nie było. Bilecik był darmowy. To dziadek skorzystał <laughs> z areny. Okej. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia. Życzę jak najwięcej wygranych. Oczywiście, że tak. Cześć, cześć, hej, pa.